Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, to kolejny odcinek z teorii pytań widzów na temat Fnaf, więc zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Kubikson. Skoro Purple Guy zabił animatroniki i wyszły z nich duże dzieci, to po co chcieli się zemścić, skoro uwolniły się? A to dlatego, bo chciały, aby morderca przeszedł przez to samo co one i żeby cierpiał tak samo właśnie jak jego ofiary, aby nie zabijał już więcej dzieci, żeby żadne dziecko nie musiało znosić tego, co nie przeżyły jego ofiary. Kolejne pytanie od Eryka. Bleifox, czemu we FNAF 4 nie ma Spring Bonniego? Jest Spring Bonnie, pojawia się tylko w cutscenkach, a czemu nie pojawia się w gameplayu? Bo dziecko miało halucynacje tylko z animatronikami, których się bał. Czyli jak podstawowa czwórka animatroników z FNAF 1, kiedy widział, jak brat i jego koledzy mieli maski, to wyobraził sobie jako ich potwory. A dlaczego pojawia się Fredbear? A to tylko dlatego, bo brat pakował twarz chłopca do szczęki Fredbeara. I dlatego jest to chłopaka największy koszmar, który później staje się jego śmiercią, kiedy Fredbear zamienia się na Nightmare'a, który oznaczał śmierć chłopca. I prawdopodobnie Spring Bonnie nie był dla chłopca aż taki straszny. Kolejne pytanie od Dollar Q. Jakim cudem we FNAF 4 koledzy Majka mają maski animatroników z FNAF 1, skoro FNAF 1 dzieje się później i te animatroniki jeszcze nie powstały? Pozdrawiam i szczęśliwego nowego roku. Ja też pozdrawiam i życzę szczęśliwego nowego roku tobie i wam wszystkim. Starszy brat miał dostęp do miejsca, gdzie jego ojciec pracował nad nowymi animatronikami i zwinął kilka masek animatroników, tak aby ponabijać się właśnie ze swojego brata. Kolejne pytanie od Izy Mazanek. Bleifox, znasz jakieś błędy z Foxy we FNAF 1? W końcu był wprowadzony na szybko. Pozdro dla ciebie i całego kanału. I najbardziej znanym błędem, jaki Foxy ma we FNAF 1, to jest taki, że jak komuś uda się zamknąć Foxy'ego w chwili jumpscare'u, to wtedy gra się buguje i żaden animatronik się nie porusza wraz z Foxym. I żaden animatronik nie zmierza wtedy do naszego biura od momentu, kiedy przeczaśniemy Foxy'ego. Lecz ten błąd występuje bardzo rzadko i nielicznym udało się go zobaczyć na własne oczy. Kolejne pytanie od Jakuba. Bleifox, czemu w Ultimate Custom Night Foxy pojawia się w biurze w kawałkach? Pozdrawiam. Ja też pozdrawiam i mechanika Foxy'ego jest taka, że kiedy pojawia się w tych kawałkach w naszym biurze, to daje nam trochę szansy i trochę czasu, aby dotrwać do 6 rano. Ale jak wszyscy doskonale wiedzą, gdy tylko włączamy kamerę i wyłączamy ją chociaż w bardzo błyskawicznym tempie, to Foxy przykładowo na 20 stopni inteligencji, jego części pojawiają się w bardzo szybkim tempie. I to jest chwila czasu, zanim cały się pojawi w naszym biurze. Okej, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się już w następnym, więc zobaczymy się i cześć!